Jest pierwszy w maju Budapeszt czerwony. Widzicie, jeszcze chodzą na zewnątrz, ale już nie czekałem. Zamknąłem od razu. Idę łapać. Kurczę, otworzyłem gołębie dzisiaj wtorek. Żałobnik siedział pod zaciągiem, nie zauważyłem. Myślałem, że to moja i pójdzie chyba. A Budapeszt złapany, żółty, później wam pokażę. O, tutaj jest. A może się wychodzi i wróci kot. Daj mi spokój na razie. Kurczę, i by były dwa. Ja, że nie zauważyłem tak szybko, szybko i myślałem, że to ta moja żałobniczka z tym przelotem. Nie przyjrzałem się. Cicho, to jakiś pocztowy. Nie no, poszedł ten żałobnik. Dobra, pauza, nie widzę go. Tam to chodzi tylko... A nie, chodzi. Chyba to tam chodzi ten żałobnik, o. Tutaj. A te gołębie latają, więc jak będzie chciał, to usiądzie. Chodził, chodził i wrócił. Zamykam. O, w dupie. O, i znowu. No, wlatuj. Kurna, bo zaraz mi wleci. Pieprzone. Dobra. Jeden został, ale też musi siedzieć. Także jest drugi. Zaraz wam go pokażę. O, tam jest. Widzicie? Samiec. Nie wiem, czy to nie jest samiec pana Janka od tej żałobniczki, która u mnie lata. Ale to już nieważne. Łapiemy. Drugą w maju. Owie. Byłem tam na stronie ciotki drzewo i dziabać. Patrzę, a tam chodzi widyń czarny po ziemi. Teraz siedzi na stodole. Trzeba posypać. O, zobaczcie. Przyszedłem zobaczyć, czy to nie mój, ale nie, nie mój. Moje widyny są. Sypię papciu i czekamy, czy przyleci. Posypane. Czekamy. Przyleci czy nie? No może być też pana Janka, bo brat ma dzisiaj zamknięte. Może ma młode.
I przyszedł aż tu, tam u ciotki na podwórzu chodził. No bo skąd by się wziął taki widyn? Jeszcze patrzę, skrzydła ma opuszczone. Mówię, co to mój chodzi widyn, ale mój nie ma opuszczonych skrzydeł. Ale mówię, przyjdę, zobaczę. Ale moje są oba. Tutaj chodzą, cała para chodzi. O, moich też, on tamten też taki ciemny, ale wcale nie jest zainteresowany tutaj, żeby przylecieć, ale daleko nie ma. Sporo tu posypałem, to trochę im się zejdzie, zanim wybiorą. No nic, nie będziemy tak czekać, zrobimy pauzę. No niestety widyn nie przyleciał. Musiałem go wystraszyć, jak dziobałem drzewo. Ale jest dzisiaj zimno. Zobaczcie, burze chodzą. Wiatr wieje zimny. Przyjechałem z roboty, otworzyłem to. Ale idę do obowiązków, bo zamarznę tu. Jest trzecia sztuka. Przyjechałem z roboty. Tym razem sobie siedziałem w samochodzie i patrzyłem, czy czasem coś nie siedzi. I bardzo dobrze, bo... Ale pomoczyły się dzisiaj, bo deszcz. O, taki kończaty. Zobaczcie, taki kończaty Budapeszt. Na różowej obrączce wpadł. Trzecia sztuka w maju. Dobra. A dziś, panowie, już niedziela, siedzę sobie w domu, patrzę, co to za pasiaty chodzi. Mówię, te moje samce tak go atakują. Mówię, ja mam jedną pasiatą, ale mówię, jej tak by samce nie atakowały, jakby świeża była. A tu patrzę. Tutaj widzicie, siedzi moja pasiata od młodych, a tu jest pasiaty obcy. Na siwym ogonie, czyli jest czwarta sztuka w maju. O, samiec, zobaczcie, grucha już. Na siwy ogon jest. O, moja to ma dużo, o, moja jest brzydsza, bo moja ma dużo siwych piór. Za mało ma białych, ten ma lepiej. Tutaj czajki wyglądają, zobaczcie. Całkiem, całkiem. Tu młode berliny już pospadały. Pogoda jest okropna, deszczowa, wilgotna, ale dobrze, cieszymy się, bo czwarta sztuka w maju. Robimy pauzę, później wam coś nagram z dworu.
No, deszcz potrzebny. Nie ma co, susza w Polsce. Sucho, deszcz się przyda. W jednych miejscach była powódź, w drugich susza. A co wam mogę powiedzieć, dla tych młodych gołąbków to taka średnia ta pogoda. Te deszcze i ta zgnilizna, no to dla tej młodzieży to jest średnia pogoda. Wiadomo, że grzyby wszelkiego rodzaju lubią wilgoć. Taką pogodę, kiedy jest wilgotno i ciepło. No fakt, że nie jest za ciepło, więc może się tak nie rozmnażają te grzyby. Cieszę się, że udało się w tym tygodniu trochę nadrobić straty. Powiem wam, że jakże ważna jest ręka. Jak ktoś ma rękę, jak bierze od ciebie gołębie i ma dobrą rękę, to łapiesz cały czas. A jak ktoś ma trochę gorszą rękę, to jak coś weźmie, to i od razu później złapać nic nie można. Na szczęście zacząłem teraz. Gołębie jeżdżą do miejsca, gdzie ktoś ma rękę i łapanie jest. Także nie ma takich, że czegoś nie zauważę, że coś się zerwie, wszystko się ładnie łapie. No, takie tam bzdury. Pomimo, że tutaj jest niebieskie niebo, to nade mną jest chmura i pada deszcz. O. Ale muszę wam się pochwalić, rynnę zrobiłem i nawet działa. A jasnych jest sporo. Jeszcze mówię, następny tydzień, jak będzie już bez deszczu, to się wezmę i posprzątam tą budę. Powyrzucam te jajka, bo już syf jest, ale nie chce mi się nic robić w taką pogodę. Są dwa tam widynki. O, ale ta młoda widynka to taka za bardzo lotnik dobry nie jest, więc nie wiem, czy to one się nadadzą, czy nie nadadzą. Zapomniałem, czy tym czajkom, co czajka, co ma z jasnym jajka, czy im w końcu coś podłożyłem, czy nie podłożyłem. Zapomniałem już teraz. Nie wiem. Dałem im wody do mycia i tak są mokre i tak, ale jak się nie wykąpią, to w błocie będą, w kałużach będą się kąpać, niech się tam kąpią. Choć już pewnie co nieco się na deszczu wykąpały wczoraj. Wczoraj to lało. O, cicho są dwa gołębie. Nawet więcej. Ale jeden to ten krawat pewnie co ucieka, tak.
Cicho, cicho, jasny jest, składowy. Tutaj młode się. Pójdzie. No, przelatywać. Jazda. Jest jakiś pasiaty kolejny. No coś tam lata. A tutaj ten krawat chyba poszedł znowu w świat. A to... O, cicho, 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 cicho. Składowy jasny pana Janka. Dobra. Jest zamknięta składowa jasna pana Janka. To jest, słuchajcie, piąta sztuka. Bez cięć idziemy na górę, pokażę wam ją. Gdzie ona jest, gdzie ona jest? Nie widzę, nie widzę. Jest tutaj, zobacz, jaka szpilka. O. O tutaj. Składowe takie też są fajne, szczuplutkie. Ona już tam trochę lata u niego, ale ten krawaciarz ją wyprowadził. Dobra, zamykamy piątą. Jest dobrze. Chodź tu, pokaż się. Czemu dziób masz otwarty? Zmęczyłem cię. A taka, piąta w maju. No i tak, początek maja był niefartowny, ale ten tydzień nadrobiłem. Co nieco, a to dopiero początek niedzieli, godzina 11. Jeszcze może to nie koniec na dzisiaj. A idę sobie łyknę kawę. Na razie. Jeszcze trochę nieba popilnujemy. No, młode słabo wyglądają przez te deszcze, ale nic nie zdycha tam. Co jakiś czas któregoś napoję wodą, bo te za wcześnie pospadały, nie trafiają do tego poidła. Ale nic nie padło, nic nie zdycha, więc jest dobrze. Pada deszcz, panowie, także kończę. Pozdrawiam wszystkich. Udało się w tym tygodniu coś złapać. Nic nie padło, żyją, lęgą się. Także dzięki za oglądanie i do następnego razu.